Szczerze mówiąc, już w gimnazjum chciałem zostać programistą. Na początku interesowałem się właśnie trochę technologią, tym jak działa cały ten świat internetowy. No i sobie tak postanowiłem, że zostanę programistą. No i jak postanowiłem w, w gimnazjum, tak powoli, krok po kroku dążyłem, żeby właśnie dostać się na tą Politechnikę. No i znalazłem się tutaj. Najbardziej przydały mi się na studiach rzeczy takie podstawowe, gdzie mogłem się dowiedzieć na temat baz danych, jak działają bazy danych i też bardziej zaawansowane rzeczy, takie jak właśnie z Java, na zajęciach z programowania z panem Adamskim na przykład, gdzie bardzo dużo ciekawostek dowiedziałem się właśnie na temat tego, jak wewnątrz działa Java, przez to teraz, gdy już jestem trochę, można powiedzieć, prawie senior developerem, to mogę to wykorzystać przy jakichś zadaniach optymalizacyjnych. Na początku wstaję, no i zwykle sprawdzam sobie maila, czy dostałem jakieś powiadomienia, czy coś takiego. Teraz akurat w pandemii, no to po prostu siadłem do biurka. Wcześniej no to przychodziłem do biura i na początku, jako że tutaj mamy w naszej firmie dość taką luźną atmosferę, więc rano większość ludzi jest w kuchni, więc odwiedzam kuchnię, żeby pogadać z ludźmi takie pół godzinki, żeby zobaczyć, co tam się dzieje w biurze, jakie nowe plotki. Potem zasiadam do programowania, sprawdzam wszystkie czaty z projektu i przygotowuję się na daily, bo zwykle gdzieś w godzinach porannych mam te pierwsze daily z projektu, żeby opowiedzieć, co robiłem poprzedniego dnia.
A już po daily w końcu gdzieś tak godzina dziesiąta mogę zacząć pracować. Oczywiście gdzieś już około dwunastej trzeba zrobić sobie przerwę na jakiś obiad, czy znowu plotki, czy kawę, chociaż kawy nie piję, ale na kawę pójdę. E, a po kawie można znowu wrócić do pracy, no i gdzieś w międzyczasie jeszcze trzeba skoczyć do chillout roomu, pograć w jakąś gierkę z, z ludźmi. Więc tak praca jest bardzo mieszana, można tak powiedzieć. Oczywiście staram się jak najwięcej pracować, żeby te taski były ukończone, ale czasem trzeba znaleźć sobie czas na jakąś przerwę. Główny mit, że programiści to tacy ludzie, co siedzą sobie w swojej norze, wszystkie okna zasłonięte i nie wychodzą, to introwertycy głównie. No ale pracowałem już w dwóch firmach, no i tu się czasem imprezuje lepiej niż na studiach. Więc jeśli chodzi o to, to tutaj na pewno nie mamy tak dużo tych introwertyków. Mamy różne wyjazdy, co miesięczne jakieś integracje. Jeszcze za czasów niecovidowych często wychodziliśmy do baru, więc na pewno to się całkowicie nie sprawdziło. Taki przełomowy, może nawet pierwszy projekt po praktykach, bo wcześniej, y, jeśli chodzi o angielski, to tylko to, co na jakichś zajęciach, czy gdzieś na wakacjach. No ale jak był pierwszy projekt i był zagraniczny z człowiekiem z Stanów Zjednoczonych, dostałem maila tak dość z zaskoczenia, na którego musiałem odpisać i w ciągu piętnastu minut mieliśmy już pierwszy swój call, na którym musiał, musiał on mi wytłumaczyć, co będę robił na tym projekcie, co będę programował, jakie będą moje zadania. Więc to było takie może pierwsze przełomowe, takie przełamanie jakiejś bariery takiej, jeśli chodzi o angielski. No ale drugą rzeczą, taką, z której jestem trochę dumny, to wyjechałem, moja pierwsza delegacja polegała na tym, że wyjechałem do Niemiec, żeby prowadzić szkolenie dla klienta. Dwudniowe szkolenie z rzeczy, które akurat robiłem. Więc to było takie dość stresujące, no bo musiałem wystąpić przed szesnastoma osobami. Jak się na początku okazało, myśleli, że ja będę mówił po niemiecku, ale udało mi się przekonać ich, że po angielsku dam radę ich nauczyć. No i wyszło to całkiem nieźle. Pracowałem w firmach outsourcingowych i to właśnie z tego powodu, że tutaj mam taką dość dużą możliwość zmiany projektu. Jeśli coś mi się nie podoba, czy godziny, czy coś w zespole, mogę w jakiś sposób zmienić ten projekt. Dodatkowo, jeśli chodzi o wybór firmy, ja akurat stawiam na to, że firma Pozwala nam na różne integracje z zespołem. Dla mnie to jest taka dość duża y, zaleta, no bo nie tylko pracą człowiek żyje. Czasem trzeba się spotkać po pracy, czasem trzeba właśnie wyjechać na jakąś konferencję, żeby podzielić się wiedzą z innymi. I właśnie jeśli chodzi o szukanie pracy, to bym polecał firmy, które stawiają właśnie na taką integrację, ale także poszerzanie wiedzy, czyli jakieś takie integracyjne wyjazdy, w których możemy porozmawiać na różne tematy, po, tak jak w Britenecie mamy na przykład konferencję co roku. Co roku mieliśmy właśnie taką konferencję, na której to mogliśmy poprowadzić swoje prelekcje dla ludzi z firmy. Nie poddawać się i nie bać się pytać tak naprawdę o różne rzeczy w internecie, bo zwykle wszystkie rzeczy, które się uczymy, to są tam w internecie, tylko zwykle musimy zadać jakieś inne pytanie i w końcu to znajdziemy. Więc najważniejsze to się nie poddawać, bo czasem człowiek siedzi nad bardzo głupim problemem cały dzień, ale w końcu jak się znajdzie to rozwiązanie, to jest o wiele lepiej i człowiek taką ma mega satysfakcję, że w końcu się udało. Te wakacje chcemy wystartować z takim programem praktyk w naszym białostockim biurze. Także będę w tym uczestniczył jako taki mentor, można powiedzieć, jeśli chodzi o prowadzenie tych praktyk. Więc tak, będą takie praktyki. Będzie nawet dość spora grupa, bo planujemy przyjąć ponad dziesięć osób z tego, co słyszałem. Więc zapraszam. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Swoje praktyki zacząłem jeszcze podczas studiów, żeby zobaczyć, jak wygląda praca programisty, żeby też nauczyć się może trochę nowych technologii, bo też te technologie zmieniają się bardzo szybko, więc my będziemy starali się pokazać, co używamy teraz, co się używa w tym momencie w świecie I T i jak używać tego dobrze, czyli żeby też podążać tymi dobrymi praktykami, bo czasem jak piszesz sobie sam projekt, to nie jesteś pewny, czy wszystko jest dobrze, a tutaj jednak na tych praktykach są co parę dni, czy nawet codziennie jakieś code review, gdzie senior deweloperzy, moi koledzy, także będą właśnie oceniać i mówić, co dokładnie robi źle, jak to poprawić, żeby to było optymalniejsze, a też pozbawione jakichś błędów. Zapraszamy. Na naszej stronie na pewno znajdziecie informacje na temat praktyk, a także ofert pracy. A ja wracam do gry. Na razie.